No to was zaskoczę, kolejny filmik. <laughs> Nie no, dzisiaj tak naprawdę krótko, bo taka mała sytuacja się zdarzyła. Po pierwsze odpowiedź na pytanie, kiedy będzie filmik z ogarem. <laughs> Nie prędko. Tyle mogę wam powiedzieć. Ten czerwony w zasadzie ma koło spierdolone, ten drugi to w ogóle połowy linek nie ma i tak dalej. Ale generalnie ogólnie jakby tam takie rzeczy porobić jak zakładanie linek, to obydwa są w zasadzie sprawne. W jednym tylko to koło trzeba ogarnąć. No a dzisiaj maluch się rozkraczył. W nieoczekiwanym momencie postanowił zastrajkować, akurat wtedy, kiedy był trochę potrzebny. No, postanowił sobie zacząć przerywać, szarpać. No, oczywiście na pierwszy rzut poszły moje wspaniałe kable zapłonowe firmy Drutex, które są fantastyczne, jak widać, poizolowane i w ogóle. Kwestia tego, że ten zapłon miał tu długo nie witać i nie wymieniałem tych kabli, trochę je tam podreperowałem na początku, bo były takie sobie. I stwierdziłem, że ja założę niedługo nanoplex, to nie będę wymieniał, do nanoplexu mam nowe, a wiadomo, są krótsze, więc tu nie pasują. No to olałem temat, mówię, dobra. No ale tak jakoś przejeździłem już chyba z 5-6 tysięcy. Ciągle na tym zesranym, na tym zapłonie platynkowym. Kabli nie wymieniałem, w sumie chodziło to jakoś tak zapomniałem o tym temacie. No, nadrobię błąd jutro, czas je wymienić, bo już naprawdę nieważne ile by ten zapłon nie miał tu jeszcze siedzieć, to lepiej je zrobić. A dzisiaj inna awaria. Obstawiałem właśnie rzeczone kable. Obstawiałem ewentualnie coś ze świecami, chociaż świece są w miarę nówki, no tam mają już nalotu tam pewnie z 8000, ale były wymieniane jeszcze w elegancie na jakiś czas wcześniej. I one tu były przełożone. Nie są aż takie jakieś tam stare, to nie są 20-letnie świece ani nic z tych rzeczy. Niemniej, no coś zaczęło źle działać, przerywał, szarpał, jakby chodził na jeden cylinder czasem, gdzieś zapłon wypadał, tak konkretnie mówiąc. No co się mogło zjebać? Zastanówmy się, kondensator. I tu jest tak, z kondensatorem jest tak, na początku jak ten silnik uruchamiałem, wymienialiśmy kondensator na nówkę sztukę, jakiegoś Chińczyka, podobno do WS-ki co prawda, no ale taki tylko był na stanie. Założyliśmy, działał. Podziałał pół godziny, zdech. Założyliśmy stary kondensator, bo w międzyczasie silnik udało się uruchomić. Założyliśmy ten stary, oryginalny kondensator. Działał? Działał. Chodził wyśmienicie, długi, długi, długi czas. Ale kiedyś tak po pracy tam gdzieś postanowiłem profilaktycznie sobie wymienić ten kondensator, bo on tak nie wyglądał za ciekawie, trochę przerdzewiały. Cholera wie ile to ma lat i w ogóle wiadomo, te kondensatory w maluchu to jest jednak loteria, różnie to bywa, w każdym momencie może się zjebać, więc nawet jeśli ten działa, warto mieć zapasowy, tak? No to sobie kupiłem kondensator Boscha. Nie wiem, czy to będzie widać. O, turecki kondensator Boscha, fantastyczny. I co tu dużo mówić, no sprzedający... Siema! Sprzedający twierdził, że kondensator Boscha, jak ja zapytałem, czy w ogóle ma jakiś kondensator do malucha, to stwierdził, że niestety ma tylko Boscha. No i dzisiaj się kurwa przekonałem, dlaczego niestety, bo ten kondensator to jest generalnie chuja warty. Po przejeździu może z 2-3 tysiące kilometrów i no jak się okazało, zdech.
I co teraz? No z ratunkiem, jak widać, przyszedł znowu kolejny raz ten stary kondensator, który tu był od samego początku. Zaskakujące, ale no jak się okazuje, te polskie, to jest Miflex polski jeszcze kondensator, są chyba najlepsze. To nowe dziadostwo to jest jakiś jeden wielki syf. No i kurwa co, no trzeba następny kondensator kupić znowu na zapas. Bo ten owszem, o ile działa, tak no wiadomo, lepiej mieć w zapasie, bo na takie przypadki jak choćby dziś. Swoją drogą tak się zastanawiam, który makaroniarz był taki mądry projektując ten cały silnik. Swoją drogą całkiem spoko silniczek, no nawet na tamte czasy. Ale który makaroniarz był taki genialny, żeby ten kondensator umieszczać zaraz przy samym wydechu? No wytłumaczcie mi, jak można być tak mądrym. Przecież kondensator pod wpływem temperatury traci swoje właściwości, jak dobrze wszyscy wiemy. Dlatego właśnie często kondensatory padają choćby właśnie z powodu przegrzania. No i mamy tutaj właśnie takie skutki. No, także w zasadzie to by było na dziś na tyle. Taka rada dla Was wszystkich. Po pierwsze, jak już chcecie jeździć na tym cholernym platynowcu, ja jeżdżę trochę z musu, to zakładajcie jednak zawsze sobie kondensator na zapas. Lepiej mieć niż nie mieć, bo te kondensatory widać, no lubią sobie paść tak o po prostu. A rada numer 2, najlepszy sposób, wypierdolić platynkowy zapłon, wsadzić nanoplex z Eleganta. Jest tym trochę roboty, dlatego jeszcze u mnie go tutaj nie ma. Ale naprawdę zakładam, znaczy zatwierdzam Wam, że naprawdę warto to zrobić, bo bądź co bądź, ale te nanopleksy, co by ludzie o nich nie mówili, to jednak są 100 razy lepsze od tych platynkowców. Także tymczasem to na tyle. Trzymajcie się i siemanko do następnego.